Niepokojące testy zaczęły się w Europie. Do czego chcą nas przygotować? Korea Północna ostrzegła Japonię przed wystrzeleniem swojej satelity. Skąd taki dziwny ruch ze strony Kima? Następnie dowiemy się o grupie, która przerzucała migrantów przez polską granicę. Znamy nowe szczegóły. A na koniec, jak nasze media przedstawiają Chiny i Stany Zjednoczone. Zobaczmy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie o szóstej trzydzieści i osiemnastej macie najświeższe wiadomości z kraju i ze świata, a ja już nie przynudzam, lećmy z pierwszym tematem. Francja przeprowadziła sprawdzian nowej rakiety mogącej przenosić dziesięć głowic jądrowych. Każda z nich ma większą moc niż urządzenie, które spadło na japońską Hiroshimę pod koniec drugiej wojny światowej. Ten rozwój utrwala wiarygodność naszego zabezpieczenia nuklearnego, podkreślił szef francuskiego resortu obrony. Francuski minister obrony Sébastien Lecornu poinformował w sobotę o udanym teście strategicznego pocisku balistycznego M pięćdziesiąt jeden kropka trzy. To nowa wersja broni mogącej przenosić głowice z ładunkiem termojądrowym. Wspomniany pocisk może przenosić dziesięć głowic jądrowych, każda o mocy od stu do trzystu kiloton. Dla porównania, urządzenie, które spadło na Hiroshimę w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, miało moc piętnaście kiloton. Ministerstwo w komunikacie podkreśla, że pocisk podczas testu był cały czas monitorowany przez Generalną Dyrekcję Uzbrojenia. Strefa opadu znajduje się na północnym Atlantyku, kilkaset kilometrów od wybrzeża. Test przeprowadzono bez ładunku nuklearnego i ściśle przestrzegając międzynarodowych zobowiązań Francji, czytamy w oświadczeniu.
Contributes significantly to this strategy.
Być może jest to odpowiedź Europy na to, że ostatnio Rosja podpisała ustawę o unieważnieniu traktatu o całkowitym zakazie prób jądrowych. Przypominam jednak, że traktat ten został ratyfikowany przez większość krajów, w tym Francję. Ministerstwo oświadcza jednak, że pociski są w końcu monitorowane, a skoro są monitorowane, to przecież do niczego strasznego nie dojdzie. Ani dzisiaj, ani w przyszłości, nie? Jednak Rosja zadeklarowała, że nie będzie testować broni, jeżeli nie zrobi tego Waszyngton, czyli miałoby to miejsce jedynie w odpowiedzi na podjęcie podobnych działań przez Zachód. Powinniśmy się również pochylić nad tym, czy działania takie faktycznie mieszczą się w warunkach traktatu, a jak świadczy jeden z nich, zobowiązuje strony, by nie przeprowadzały jakichkolwiek wybuchów jądrowych oraz zapobiegały wszelkim takim wybuchom na wszystkich obszarach podległych ich władzy. Strony zobowiązane są także, że, że powstrzymają się od powodowania, zachęcania lub do uczestniczenia w, jakichkol- w jakikolwiek sposób w przeprowadzaniu takich wybuchów. Pamiętajmy, że są to testy i zawsze może pojawić się sytuacja, w której coś pójdzie nie tak. Mogłoby przykładowo dojść do potencjalnego, być może przypadkowego wybuchu, co z kolei mogłoby dać Rosji zielone światło do przeprowadzenia podobnych działań, bez jakiegokolwiek łamania wcześniej złożonego oświadczenia. Zatem jest to zawsze niebezpieczne. Jednak niemniej powinniśmy też testować bomby atomowe, tak samo jak robi to chociażby Korea Północna, no bo oni wydają nam się tacy, wiecie, poza jakimkolwiek prawem, poza jakąkolwiek jurysdykcją. Ludzie, którzy no, nie uczestniczą w żadnym konflikcie, nie należą do żadnego paktu, no i jednak warto mieć to na uwadze, że Korea Północna bardzo ściśle współpracuje z Rosją i z Chinami. Więc skoro współpracują z Rosją i Chinami, no to oni mogą testować broń jądrową, która później będzie wykorzystywana właśnie w ewentualnym konflikcie pomiędzy Rosją a NATO. Warto by było wspomnieć o tym, że Francja to nie jest jedyny kraj, który zaopatruje się ostatnio w niebezpieczne bronie, bo jakiś czas temu Izrael informował o testowaniu żelaznych promieni. Jest to taka broń laserowa o działaniu punktowym, co brzmi dość niepokojąco, nie? No i faktycznie tak jest. Izrael zamierzał używać go w walce z Hamasem jako jeden z elementów obronnych, chociaż no, moim zdaniem wygląda to na broń no, niezbyt defensywną. Wiele ostatnio mówi się o tych niebezpiecznych broniach, więc pewnie w sytuacji konfliktowej mogłoby się zrobić naprawdę gorąco. Zobaczmy zatem, co tam w Korei Północnej. Japońska Straż Przybrzeżna poinformowała, że Korea Północna powiadomiła Japonię, że w dniach dwudziestego drugiego listopada na pierwszego grudnia planuje przeprowadzić wystrzelenie rakiety wynoszącej satelitę kosmicznego w kierunku Morza Żółtego i Morza Wschodniochińskiego. Jeśli dojdzie do wystrzelenia rakiety, będzie to prawdopodobnie trzecia w tym roku próba umieszczenia satelity szpiegowskiego na orbicie przez Koreę Północną. W reakcji premier Japonii Fumio Kishida stwierdził, że systemy obronne jego kraju, w tym niszczyciele Aegis i rakiety przeciwlotnicze P A C trzy, są gotowe na wypadek wystąpienia nieoczekiwanej sytuacji. Nawet jeśli celem jest wystrzelenie satelity, użycie technologii rakiet balistycznych stanowi naruszenie szeregu rezolucji Rady Bezpieczeństwa O N Z, powiedział Kishida. To także kwestia, która ma ogromny wpływ na bezpieczeństwo narodowe. Japonia będzie współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, Koreą Południową i innymi krajami, aby zdecydowanie nalegać na Koreę Północną, by nie przeprowadzała wystrzelenia rakiety, podkreślił japoński premier. W oświadczeniu południowo-koreański kontradmirał Kim Ji-hun stwierdził, że przybycie amerykańskiego lotniskowca pokazało ze strony Korei Południowej i Stanów Zjednoczonych silną połączoną postawę obronną i zdecydowaną gotowość do reagowania na rosnące zagrożenie nuklearne i rakietowe ze strony Korei Północnej.
Ciekawe jest to, że Korea Północna nawet się nie kryje z tym, że próbuje umieścić nad terenami wrogich państw satelitę szpiegowską, nie? I to po raz kolejny. Ciekawe, co ma na celu informowanie wroga o wysłaniu w jego kierunku urządzenia szpiegowskiego i czy nie mija się to w pewien sposób z całym celem tej akcji. Być może jest to pewien sposób na zwrócenie na siebie uwagi świata i wrogich państw, bo w końcu są środki, którymi mogą się posłużyć, by powstrzymać te działania. Jak stwierdził premier Japonii Fumio Kishida, Systemy obronne tego kra- jego kraju, w tym niszczycielskie Aegis i rakiety przeciwlotnicze P A C trzy, są gotowe na wypadek wystąpienia nieoczekiwanej sytuacji. Stwierdził on również, że wystrzelenie podobnych urządzeń będzie poważnym naruszeniem warunków umowy Rady Bezpieczeństwa O N Z. Tylko że zastanówmy się właśnie, po co informować kogoś o tym, że wystrzeliwujemy e, satelity stricte szpiegowskie. Przecież nikt nie chce mieć satelitów szpiegowskich nad swoim krajem. Zatem pytanie, czy to na pewno są satelity szpiegowskie, albo przynajmniej ile różni te satelity od satelit chociażby amerykańskich, czy szerzej rozumianego świata zachodu. Bo nie zapominajmy o tym, że przecież i my korzystamy z takich urządzeń, chociażby do inwigilowania, szpiegowania e, sytuacji na granicy ukraińsko-rosyjskiej. Oni też z całą pewnością nazywają satelity amerykańskie właśnie szpiegowskimi. Więc być może jest to po prostu całkowicie normalne działanie każdego nowoczesnego kraju, który wysyła swoje satelity, tylko my je nazywamy szpiegowskimi, tak samo jak tam nazywają szpiegowskimi nasze. Trochę podobna sytuacja, jak my nazywamy Białoruś dyktaturą, a Białoruś nazywa Polskę dyktaturą, nie? Że u nas są nielegalne wybory. I my w odwecie też im mówimy, że tam były nielegalne wybory. No obłęd. Nie wchodziłbym w taką e, propagandową narrację. Wysłali satelity, wiemy o tym, mamy konkretne informacje, jaki to model, spoko, fajnie. Też takie zapewne mamy w tamtym terenie. Nie omieszkają również współpracować z innymi krajami w celu powstrzymania podobnych działań ze strony Korei Północnej. Tak przynajmniej de- deklaruje Japonia. Stany Zjednoczone zdążyły już nawet podjąć pewne działania w przypadku poprzedniej próby wystrzelenia takiej satelity, nakładając na nich, jak mogliście już zgadnąć, tak, sankcje. Na pewno bardzo wiele im te sankcje robią. Kim Jong-un już zrobił pewnie pod siebie, tak jak Joe Biden w, w sumie w większości randomowych momentów, kiedy tylko spojrzycie na filmy z jego udziałem. Dla urozmaicenia oberwało się także i Moskwie, ponieważ oskarża się ich o wspieranie działań Korei, a dokładniej chodzi o Rosjan, którzy mieli współpracować z Koreą, bo jak pisze Space dwadzieścia cztery, bezpośrednio wspierali lub pomagali generować przychody. No to super. Co do zasady, to można w taki sam sposób Oskarżać chociażby Francję czy Niemcy, które w dalszym ciągu, czy Hiszpanię, które w dalszym ciągu współpracują z Rosją, a Rosja współpracuje z Koreą, więc być może ich też należałoby sankcjonować. Piszą również, że Departament Skarbu U S A nałożył też sankcje na zarejestrowaną w Moskwie firmę Intelict L L C. No, uwaga. Tutaj uważa się, że należy ona do Kozłowa lub jest przez niego kontrolowana. Ale jak widać, nie ma sankcji bez Rosji. Wszędzie tam, gdzie sankcje, tam zawsze zaraz musi się pojawić gdzieś Rosja, która, no domyślam się, że już ma to serdecznie w poważaniu. Tym bardziej, że ostatnio właśnie nagrywaliśmy o tym, że generują oni rekordowe przychody pomimo sankcji. I to ze sprzedaży surowców. W jaki sposób? Przecież to Putin miał serio leżeć i kwiczeć i robić pod siebie, a ludzie mieli być na niego wściekli, że jak mógł doprowadzić do takiego osankcjonowania jego kraju. A tu? No niezbyt to wyszło. Nawet dwa tysiące sześćset cudzoziemców z Iraku, Syrii i Palestyny mogło trafić do Polski, a następnie do innych krajów Unii Europejskiej z powodu działań grupy naruszającej prawo, którą rozbili funkcjonariusze Straży Granicznej. Przestępcy przewozili migrantów przez granicę z Białorusią. Informacje o zatrzymaniu osób działających w zorganizowanej grupie naruszającej prawo zajmującej się przewozem imigrantów potwierdziło Biuro Prasowe Straży Granicznej. Jak poinformowano, w trakcie działań zatrzymani zostali obywatele Polski, Ukrainy, Iraku i Białorusi. Przestępcy zorganizowali proceder, w ramach którego migranci trafiali początkowo do Turcji i Iraku. Następnie byli transportowani na Białoruś, skąd nielegalnie przewożono ich do Polski. Część z osób, które dotarły do Polski, kierowała się dalej, głównie do Niemiec. Z informacji udostępnionych przez Straż Graniczną i prokuraturę wiadomo, że podejrzanych w sprawie jest łącznie trzydziestu dwóch osób. W trakcie przeszukań w lokalach zajmowanych przez przestępców odnaleziono między innymi gotówkę i dokumenty paszportowe. Aktualnie w toku postępowania Lubelskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Lublinie jest trzydziestu dwóch podejrzanych, w tym między innymi obywatele Polski, Ukrainy, Syrii, Iraku, Turcji i Gruzji. Postępowanie, w które zaangażowane zostały służby z Polski, Litwy oraz Niemiec, jest prowadzone w ścisłej współpracy z Eurojustem i Europolem, czytamy w komunikacie. Z uwagi na konieczność zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania wobec jednego z podejrzanych na wniosek prokuratora sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Wobec kolejnych pięciu podejrzanych prokurator zastosował środki zapobiegawcze w postaci dozoru policji oraz zakazu opuszczania kraju.
Zatrzymani zostali obywatele Polski, Ukrainy, Iraku i Białorusi. Jak zawsze mają tutaj do czynienia imigranci, którzy do nas przyjeżdżają, my ich tutaj gościmy, no i niestety sprowadzamy sobie przestępców do naszego kraju. Jak dla mnie osoba, która przyjeżdża do nas, nie mieszka nawet tutaj zbyt długo, nie wykazała się jakąś pracą i odprowadzaniem podatków i popełnia przestępstwo, z automatu powinna być deportowana stąd po prostu z miejsca. Nie chcemy ich nawet utrzymywać w naszych więzieniach. Nie powinni mieć tutaj prawa wjazdu. Jeśli my kogoś przyjmujemy do siebie z dobrego serca, dając mu możliwości bezpieczniejszego, lepszego życia lub po prostu takiego, jakie chciał, bo jeśli Polska nie okaże się dla niego lepsza, to przecież nikt nie powinien ich trzymać tutaj na siłę. I oni tego nie szanują, nie są w stanie się odwdzięczyć, no to powinni zrobić wypad i to już. Bo niestety imigranci z Ukrainy, Białorusi, Mołdawii, z Gruzji tworzą w Polsce zorganizowane grupy przestępcze, które działają jak Polska z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Z lat takich, o których chcielibyśmy już zapomnieć, które już dawno zapomnieliśmy. W Polsce się już nie tak załatwia interesy, jak to, co słyszymy bardzo często z mediów. Że oni na przykład za rozwiązanie umowy zabrali kogoś na stocznię, nakopali mu i kazali mu podpisać dokumenty, które stwierdzają, że no, rozwiązał tę umowę w jakiś inny sposób. No to są mafijne porachunki, takie jak za czasów mafii wołomińskiej czy mafii pruszkowskiej, z którymi my już chcieliśmy się pożegnać. No i sprowadziliśmy sobie na głowę takich właśnie ludzi. Jak na razie Polacy za bardzo na tym nie obrywają. To są grupy mafijne, które gdzieś ro- mają rozgrywki między sobą. Domyślam się, że zapewne wprowadzają w obieg jakieś nielegalne substancje, na przykład do Polski, czy broń, co jest niebezpieczne. No jak na razie nie krzywdzą wprost Polaków, ale kto wie, czy tak się przypadkiem nie, nie zacznie dziać. Ostatnio wspominałem kilka razy o tym, jak Rosjanie przerzucają przez fińską granicę imigrantów. Zamieszanie tym, z tym spowodowane najwidoczniej spowodowało, że uśpiło to naszą czujność w sprawie naszych własnych granic. W czasie, kiedy mówiło się o nowych drogach przemytu imigrantów, no to w tym samym czasie szajki przestępcze kontynuowały przerzucanie ich przez polską granicę. A że jest zima, no to pewnie nam się wydawało, że okej, no to będzie bezpieczniej, bo pewnie mniej osób będzie tam stało i będzie się chciało im przedzierać przez lasy. Błąd. Takich grup przestępczych jest z pewnością wiele i to wiele, wiele więcej. Pewnie jeszcze sporo takich, których nawet nie udało nam się wykryć. Jak pisał P A P jeszcze w październiku, biznes związany z przemytem ludzi rozwija się coraz szybciej, a w tym roku imigranci zapłacili już trzysta sześćdziesiąt milionów euro. Koszt przerzucenia jednej osoby przez morze, a następnie na teren Unii waha się między dwoma a piętnastoma tysiącami euro. Nie potrzebujemy więc kalkulatora, żeby móc powiedzieć, że mówimy o ogromnych liczbach, bo zobaczcie na tę skalę tych ludzi.
A ma miejsce pewnie jeszcze sporo takich przemytów, o których nawet nie wiemy. No również w zeszłym miesiącu T V N pisał o równie ciekawej sytuacji. Strażnicy graniczni zatrzymywali, za, za, zatrzymali czterech mężczyzn podejrzanych o organizowanie przewozu dwunastu imigrantów, którzy nielegalnie przekroczyli granicę Polski. Najpierw wpadł jeden z nich, a po kilku dniach kolejni oraz podejrzane o organizowanie i zlecanie przewozu. W obu przypadkach w busach była ta sama grupa syryjskich imigrantów. Czajcie, nie? Zatrzymali przewoźników, a migranci pojechali sobie dalej. Ciekawy jest ten system zapobiegania przemytu. Następny temat.
City of Zunyi, there's a road that speaks volumes about the state of the Chinese economy. A multi-billion yuan expressway, one side unfinished and abandoned.
Nienotowany od ponad sześćdziesięciu lat spadek udziału Chin w globalnym wzroście gospodarczym pokazuje, jak silnego wstrząsu doświadcza ekonomia państwa środka. Wartość światowej produkcji jednak rośnie głównie za sprawą Stanów Zjednoczonych, ale także Indii, Indonezji, Meksyku, Brazylii i Polski, pisze brytyjski Financial Times w opinii, której autorem jest Ruchir Sharma, szef Rockefeller International. Komunistyczne Chiny pod władzą Mao Tse-tunga i w czasach wprowadzonej przez niego reindustrializacji w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku pogrążyły się w zastoju gospodarczym. Rządzący w Pekinie jego następcy w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku otworzyli kraj na świat i wprowadzili na ścieżkę błyskawicznego rozwoju. Jak zauważa Ruchir Sharma, udział Chin w globalnej gospodarce wzrósł niemal dziesięciokrotnie z poniżej dwóch procent w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku do osiemnastu i czterech dziesiątych procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Żaden naród nigdy nie awansował tak daleko i tak szybko. Jednak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku udział Chin w światowej gospodarce spadł, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ten spadek się pogłębi. Teraz wynosi on siedemnaście procent. Ten dwuletni spadek łącznie o jeden i cztery dziesiąte punktu procentowego nie przytrafił się Chinom od lat sześćdziesiątych zeszłego wieku, zwraca uwagę autor publikacji w F T. Chiny dążą do odzyskania statusu imperium, który posiadały od szesnastego do początku dziewiętnastego wieku, kiedy to ich udział w światowej produkcji gospodarczej osiągnął szczyt na poziomie jednej trzeciej, ale cel ten może wymykać się spod kontroli. Zmiana sytuacji w Chinach może zmienić porządek świata, stwierdza Ruchir Sharma.
And perhaps the most ominous threat, the Chinese housing market.
Tylko no, jakby to powiedzieć, może wam zamiast mówić, to po prostu pokażę, jak to w rzeczywistości wygląda. No bo tutaj słuchacie narracji z naszych mediów, a proszę bardzo, chciałbym wam przedstawić, jak to wygląda w rzeczywistości. Ten zielony wykres to Stany Zjednoczone, niebieski wykres to Chiny, P K B na kraj. Mhm. Jak widzicie, no to ten niesamowity spadek Chin to jest zrównanie się praktycznie z poziomem Stanów Zjednoczonych. Hmm.
Być może chwilowe, być może nie chwilowe, ale o jakimś, o jakiejś zapaści kraju e, Xi Jinpinga bym tutaj chyba nie mówił. No ale cóż, słuchajcie naszych mediów bezgranicznie, bezwarunkowo, bo to, co przecież media mainstreamowe mówią, to musi być prawda.